Tak, kochani, ogromnie się cieszę. Udało się uruchomić tryb nocny, ale jeszcze jak diodę podłączę, która widzi w nocy, to będzie jeszcze jaśniej. Że po prostu tam, gdzie ciemno jest, to będzie po prostu na podczerwieni lub w ultrafiolecie lub w kolorze takim zielonym. Że fajna sprawa. Muszę to zrealizować, bo to światło jest prawdopodobnie od lampy, która jest obok kamery. Ale żeby tak bardzo dokładnie było wszystko widać, to jest potrzebna właśnie specjalna dioda. Dokładnie taka jak w tej kamerze, tylko dioda, która ma większy zasięg. Podobno do 30 metrów. Aż nie mogę w to uwierzyć po prostu, ale podobno są aż nawet i tak. Że zamierzam to zrealizować, bo tam, gdzie ciemno jest, to będzie po prostu, tak jak mówiłem, jasno. No, że super. Muszę to jak najszybciej zrealizować. No to hej, kochani, pa.